Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny dzień zabawy przy elewacji. Tym razem będzie zatapianie siatki. Tak jak mówiłem ostatnio, ja zatapiam siatkę z boku na bok. Niektórzy stwierdzili, że zatapiają z góry na dół, inni stwierdzili, że zatapiają, że nie zatapiają. O, może tak. To może dla odmiany zatopimy z dołu do góry. Albo nie. Wykombinujemy. Dzisiaj zrobimy normalnie, czyli ta jedna ściana jest powiedzmy z lewej do prawej, ta niech będzie z prawej do lewej. <laughs> Dobra, żarcik. Nic, bierzemy się za robotę, bo już coraz bardziej wieje, a i tak mam roboty masę, ponieważ wszystko, co tu miałem ułożone, każdy kawałek styropianu, który miał się przydać na drugą stronę, wszystko jest rozwiane na podwórku, bo tak wieje, więc. Zanim zacznę działać, chciałem wam jedną rzecz powiedzieć, ponieważ mam masę wiadomości od was, dlatego żeby ograniczyć sobie troszeczkę odpisywanie, założyłem dla was dwie grupy. Czapkę musiałem założyć, bo tak dmucha, że już mnie gardło boli. Założyłem dwie grupy. Jedna grupa to jest Dom 25 tysięcy Forum, na którym możecie pisać i jest tam ponad 1200 osób i na pewno ktoś wam odpisze, albo ja wam odpiszę w wolnej chwili. Albo kolejna grupa na Facebooku założona, czyli Dom bez pozwolenia do 35 metrów, wymiana doświadczeń. To są dwie grupy założone przeze mnie. Na stronie domu jest 1200 osób, na stronie Dom bez pozwolenia do 35 metrów jest też koło, może nie 1200, ale jest też koło 1000 osób. Więc dużo osób pisze, dużo osób się udziela. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że pomagacie innym i ściągacie mi trochę obowiązków z barków, bo ja nie nadążam odpisywać, a dużo osób liczy na mnie, że im odpowiem, więc no nie lubię zawodzić, tak? Jak mam chwilę, odpowiadam, ale mówię, mam masę wiadomości, dlatego stworzyłem te dwie grupy, możecie tam pisać, zapisujcie się i będziecie mogli na bieżąco wiedzieć, co się dzieje w przepisach, tak? Bo dużo osób buduje te domy, albo już postawiło i też się tam udziela. A ja jeszcze mówię, ja jestem w trakcie budowy. W poniedziałek uciekam na 3 dni na inną budowę, bo obiecałem pomóc, więc pomogę. Oczywiście nagram wam z tej budowy innej to, co będę robił. Ale mówię od razu, ja nie jestem budowlańcem, ja robię to hobbystycznie, ja lubię to robić, więc będę to robił. Skończę ten dom, to będę robił kolejny. Albo u siebie, albo po prostu u kogoś, bo ja lubię to robić. Lubię się uczyć nowych rzeczy, tak? A nie lubię stać w miejscu i patrzeć, jak inni to robią, a ja mówię, że nie umiem. Dobra, rozbieramy to. Nie wiem, czy dobrze widać, czy słychać, bo mówię, wieje dzisiaj strasznie. Jest tu wszystko rozwalone na podwórku. Ja tylko wróciłem z Sandomierza, to tylko rusztowanie zostało. Wszystko, co tu było, nawet noże pospadały. Tak wieje dzisiaj.
To jest tak, rozrabiamy klej. Na początku robimy szpalety, bo szpalety muszą być na początek zrobione. To zaraz zobaczycie, jak zacznę je robić. I zaciągamy tą stronę klejem, siatką i wychodzimy stąd. Bierzemy się za kolejną stronę. Rozumiem, że trochę tych materiałów o elewacji jest dużo, ale ja Wam nagrywam każdy mój dzień pracy. Jeżeli uda mi się dzisiaj zrobić jeden plasterek, ja Wam nagrywam. Jeżeli uda mi się zrobić 5 plasterków, ja Wam nagrywam. Ja Wam pokazuję, bo mój kanał to jest mój vlog z mojego życia, czyli pokazuję Wam to, co robię i zarażam inne osoby swoją pasją, czyli lubię to robić, ja Wam to pokażę i nagle się okazuje, że 100 czy 200 osób też chce to zrobić. Czyli jednak można, tak? Dobra, bierzemy się. No, popadało w 15 minut, powiem Wam, taka sieka przeszła i od razu uspokoiło się i przestało wiać i w ogóle jest teraz fajna, fajna pora na robotę, bo jest tak. Powiem Wam tak, w tym momencie jak będziecie zaciągać siatkę, to jest najlepsza robota, jaka jest, bo Wam to nie schnie tak szybko.
No i tak to jest. Co wam mogę doradzić? Jeżeli będziecie kupować projekt domu ode mnie i będziecie robić sobie takie same okna jak na projektach, to kupujcie sobie <laughs> narożniki 3-metrowe, bo te okna są 150 na 150, a mi się do samochodu nie zmieściło, więc wziąłem 2,5 metra i z każdego narożnika zostaje mi kawałek do śmieci, więc różnica była jakieś 50 groszy, a nic by nie zostawało. A tak to z każdego narożnika metr odpada, bo są 2,5, a okna jest 150 na 150.
Dobrze idzie. Zostało tak, tutaj pójdzie cały. Nad oknem pójdą prawdopodobnie jakieś 2-1,5 kawałka. No i tam na rogu. Czyli praktycznie dwa duże, no powiedzmy trzy kawałki, tak? No. Dobra, bo wilgoć siada, jest koło 20, nie wiem, 20:30, 21. Nie wiem, no późno nie jest. W każdym bądź razie, no jeszcze później zanim to pokończę, poumywam, więc pokażę Wam na końcu tą ścianę. Zobaczymy rano, jak wyschnie, ale tak jak Wam wspominałem, jej się nie da zniszczyć, zepsuć, ponieważ ściągacie po siatce, więc tylko nie powiem, kto mógłby narobić sobie górków, dołków, ewentualnie mógłby gdzieś tam nie zaciągnąć siatki, no to przecież sobie zaciągnie jutro, tak? Ale nie da się zrobić tutaj inaczej, a przede wszystkim można zrobić tak fajnie, że nie będzie widać łączeń teraz, bo klej nie schnie. Jest wilgoć i wszystko osiada. I jakby tutaj siąść i cały dom robić do rana, no to by nie było widać żadnych łączeń, nie? Chyba że ktoś umie tak zasuwać i jest sprytna ekipa, no to nawet w największym słońcu potrafi to zrobić, ale mówię, to trzeba zasuwać, ale nie jedna osoba nie jest w stanie tego ogarnąć. Dobra, lecimy z tematem, zaraz Wam pokażę, jak to wyszło i wystarczy. Trzeba iść do domu, przespać się i jutro znowu coś podziałać.
Dobra, moi kochani, ja się z wami żegnam. Wystarczy na dzisiaj, bo jest już środek nocy, więc trzeba to wszystko kończyć. Niestety dzisiaj musiałem pracować w nocy. Rano byłem z młodą u lekarza, więc trochę mi się godziny pozmieniały. No ale najważniejsze, że wszystko w porządku, dla zainteresowanych jest ok. Więc no musiałem to skończyć, tak? Ja jestem uparty jak ojciec mojej córki. <laughs> Czyli jak powiem sobie, że dzisiaj to zrobię, to uwierzcie mi, że choćby nie wiem, co się stało, to ja to zrobię. I dla mnie nie jest straszna praca po 20 godzin i praca całą noc, więc ja jestem nauczony roboty. A że miałem dzisiaj zaplanowane zrobić tą ścianę, żeby jutro robić kolejną, no to niestety musiałem zawalić noc. Dobra, ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby wejść na stronę dom25tys.pl, zobaczcie sobie galerię zdjęć, ja tam systematycznie coś rzucam. Zajrzyjcie do mnie na Instagram, bo też dużo, dużo tego wrzucam ostatnio, więc też powinno Was zainteresować. No i co? Pamiętajcie o Facebooku, o grupach, które Wam założyłem. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Chyba że żona mnie nie wpuści do domu, bo powie, że już za późno. To wtedy <laughs> nagramy jeszcze jeden odcinek, jak się drugą ścianę ociepla w nocy. <laughs> Kto wie. Na razie, cześć.